Lider, pośrednictwo ubezpieczeniowe. Najlepsza ochrona od Beniamina. Polecam. I dzisiaj taki temat, jak działają nowoczesne panele fotowoltaiczne. Więc popatrzcie, teoretycznie, tak jak stara szkoła mówi, jeśli tutaj mam trzy panele całkiem wyłączone z produkcji, no bo pod grubą warstwą śniegu, a kolejne 6 u góry, no to teoretycznie to wszystko powinno nie produkować. A produkuje, co zaraz pokażę. A dlaczego produkuje? A dlatego, że te 6 sobie produkuje, a te 3 są diodami obejściowymi odłączone. Te panele same w sobie mają swego typu optymalizację. Po prostu te, które są wyłączone z produkcji, są odcięte, żeby reszta mogła pracować. Bo przypomnę, wszystko pracuje z mocą najsłabszego ogniwa. Więc te najsłabsze ogniwa tu u dołu są po prostu wycięte. Średnio taki panel to jest jakieś pi razy drzwi 35 V, dokładnie nie pamiętam. Standardowo ta instalacja pracuje na około 300 parę voltów, więc powinno być teraz koło 200. No idziemy do falownika, sprawdzimy. No i wszystko by się zgadzało. Dzisiaj pochmurna pogoda, więc jakiegoś tu szału nie ma, no ale te 150 watów z dachu idzie. Natomiast napięcie, jak widzicie, waha się w okolicach 200 V. No i co by dały optymalizatory? Przy jakimś ostrym słońcu te panele potrafią się albo produkować, albo odciąć. Natomiast jeśli byłoby częściowe zacienienie, to wtedy taki optymalizator wyciągnie tą resztkę energii z tego częściowego zacienienia. Także nie skreślam tu optymalizatorów, ale jeśli ktoś ma taki stabilny cień, duży cień, to optymalizacja moim zdaniem jest niepotrzebna. Dzisiaj piękne słoneczko. Sprawdzimy, ile będzie produkcji. Niestety słoneczko jest za lasem. W pokoju wygląda, że świeci, natomiast no jest taki mikrocienie są niestety. A gdy patrzymy w domu, no to w domu świeci idealne słońce. A na dole się waha, zależy jaka tam gałązka przejedzie i jaki cień zrobi. Przed chwileczką było 300 watów, poszedłem po kamerkę, spadło na 150, także no cały czas się to waha. Takie minimalne cienie niewidziane w ogóle w domu, jeśli patrzymy, że słońce na podłogę świeci, jest super słońce, no ale jak popatrzymy na to słońce, no to widzimy, że no to jest takie częściowe zacienienie z jakichś gałązek. No i niestety fotowoltaika już to widzi. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądać, gdyby była pełna optymalizacja.